22 września 2022, Hotel Hilton. Dzisiaj przyjadą tutaj efektywni i skuteczni ludzie biznesu, a tak naprawdę kumple, z którymi spędzimy ciekawy weekend z całej Polski, jak i nie tylko. Naszymi prelegentami będą Michał Witczak, który opowie o technicznych zagadnieniach w krypto, Kuba Waliński, specjalista od Tesli, Krzysztof Łądka, specjalista od kontaktów na Ukrainie, Tomasz Losy opowie o współpracy w korporacjach i w jaki sposób się tam odnaleźć. Niesamowity wykład Jacka Bartosiaka o obecnej sytuacji geopolitycznej, Piotr Sekuła, nasz kolega, który opowie, jak żyć zdrowo, Paweł Miszkurka, czyli tematyka sukcesja, testamentu, budowanie bezpieczeństwa rodzin, Maciej Filipkowski, mastermindy, jak je organizować i dlaczego warto, Jarek Rogowski, ekspert od bezpieczeństwa osobistego, zrobi z nami ćwiczenia w stylu car defense oraz szkolenie w zakresie obrony osobistej. Jacek Rafało, zdrowie i kręgosłup. Michał Kiereś opowie o budowaniu majątku pasywnego. Kongres zamknie wykład Pawła Szpakowicza, który nam opowie o historycznych cyklach surowcowych.
Wszystkie wykłady były bardzo merytoryczne, zrobiły na mnie olbrzymie wrażenie.
Wszystkie wykłady były bardzo ciekawe, zawierały istotne elementy, o których warto się było dowiedzieć, czy o sytuacji geopolitycznej, czy nawet o męskim zdrowiu, co akurat w moim przypadku pod kątem męża też się przyda.
Bardzo dużo treści, było o zdrowiu, było o inwestowaniu, były tematy wojny.
Wiele było zaskoczeń, od sukcesji, od zabezpieczenia swojego majątku po samoobronę.
Niesamowite, jak można w jednej konferencji połączyć wykłady dotyczące naszych finansów osobistych, inwestycji, ale też zdrowia, kręgosłupa czy bezpieczeństwa osobistego, a także sytuacji na Ukrainie.
Wykłady były z bardzo różnych dziedzin.
Od treści inwestycyjnych po dbanie o własne zdrowie, po szeroki horyzont geopolityczny.
Ale z dwóch takich, jakbym miał wybrać, to był to wykład i ćwiczenia praktyczne Jarka Rogowskiego na temat bezpieczeństwa osobistego, a drugi to Jacek Rafało i ta dbałość o nasz kręgosłup, który nie tylko moralny, ale również ten nasz fizyczny jest bardzo ważny.
Na mnie największe wrażenie zrobiła wiedza, kompetencje Bartosiaka, który przyszedł, opowiedział nam, jaka jest sytuacja za naszą wschodnią granicą.
Na mnie osobiście największe wrażenie zrobiły wykłady Michała Kieresia odnośnie budowania rentonu, stricte biznesowy, drugi Piotra Sekuły odnośnie testosteronu, chociaż bardzo holistycznie podszedł do tematu, poruszył go na wielu płaszczyznach, wiele wyjaśnił.
Największe wrażenie, bym powiedział, chyba zrobił na mnie Jarek Rogowski w sensie samoobrony. Przetestowaliśmy, jak uciekać przed napaścią, jak się bronić.
Świetnym elementem były ćwiczenia z sytuacji kryzysowych i z tego, co robić, jak się bronić, jak sobie poradzić.
Robiliśmy bardzo proste drille i okazało się, że dają dużo do zrozumienia, że nie jest to wcale takie oczywiste, jak szybko wyjść z auta, jak szybko wejść do auta.
Jak wrócę z kongresu, będę musiał usiąść przez jeden dzień, pomyśleć, wszystko przetrawić i lecieć dalej.
Bardzo mi się podobało i lubię, jak tata występuje.
A powiedz, ile masz lat?
10.
A w takim razie na kolejną konferencję też będziesz chciała przyjechać, gdzie będzie tata występował?
Tak.
Super. Bardzo Ci dziękuję w takim razie za obecność. No i co? Do zobaczenia. Dzięki. Dzięki.